Słuchajcie, kurwa, nie mam za wiele czasu, więc wyłączcie w tej chwili wszystkie jakie oglądaliście i słuchajcie mnie uważnie.
Pornole.
Cała ta drama kontra Gargamel to jedna wielka ściema.
Wardęga.
Wy nic nie rozumiecie, nic! Tu nie chodzi o jakieś łamanie prawa, wyzywanie się czy product placement Tigera.
No witam.
Prawda jest taka, że sprawa toczy się o losy całego wszechświata. Ale posłuchajcie od początku. Otóż w naszej głównej bazie w Międzynarodowym Instytucie Wyższym od Spraw Pudzianologii imienia Paszy Bicepsa w Honolulu podczas oglądania filmików z dramą odnotowaliśmy dziwne skoki w strukturze czasoprzestrzeni, a mianowicie wzrost mrocznej mocy kurczaków.
Obamy.
Zdaliśmy sobie sprawę, że z Gargamelem jest coś nie tak i również o tym wie.
Wardęga.
Tak, moi drodzy, Gargamela ogarnął mrok. To nie był ten sam człowiek, co jeszcze kilka miesięcy temu. Nagle poczuliśmy trzęsienie ziemi. Cały świat ogarnął mrok i pustka w mgnieniu oka. Nie wiedzieliśmy, co się dzieje. Wtem drzwi do hangaru eksplodowały, a tam dwa Gargamel napierdala się z Cudem uniknąłem ich uderzeń i cofnąłem się w głąb bazy.
Wardęgą.
Gargamel pobiegł do naszej kapsuły czasu, jak gdyby dokładnie wiedział, gdzie była. Wybrał datę pięćset pięćdziesiąt miliardów przed naszą erą i zanim uciekł, zdążył złapać jeszcze drzwi kapsuły.
Wardęga z
Nagle zniknęli. Musieliśmy się w bazie przestawić na widok z kamery kapsuły. Na szczęście Tadeusz Norek ogarniał informatycznie sprawy w bazie z pełnym profesjonalizmem. To, co zobaczyliśmy, już na zawsze odmieniło nasze życia. Ujrzeliśmy dialog pomiędzy Sylwestrem S A spółka z O J P na sto procent X D a Gargamelem.
Wardęgą. Sylwuś, myślisz, że uda ci się powstrzymać mój plan?
Co masz zamiar zrobić? Spytał.
Wardęga. Cofnąłem się w czasie, aby powstrzymać narodziny Obamy i tym samym to ja przejmę miejsce Lorda Ciemności.
Jak możesz? Krzyknął i zaatakował Gargamela z Kamehameha.
Wardęga.
Gargamel uniknął ataku i powiedział.
Widzisz, Sylwuś, wystarczyło zapłacić te osiemdziesiąt złotych i do niczego by nie doszło. Cały chaos na świecie to twoja wina. Teraz wszystkie smerfy będą moje.
Gargamel teleportował się do Wardęguza i uderzył go przesterem w ucho. Sylwek odpowiedział.
Baba.
Znaczy nie ten Sylwek, mam na myśli, że powiedział.
Wardęga.
Idź do swojego Bartusia i Jachuska z dziewiczym gimbowąsem. Po czym skontratakował uderzenie Gargamelusa. Gargamel splunął krwią i nogi pod nim zadrżały.
Co to za siła?
Spytał Gargamel. To moc przyjaznego YouTube'a bez dram. Gargamel, przypomnij sobie czasy, kiedy miałeś trzydzieści tysięcy subów. Przypomnij sobie moc podziemia YouTube'a. Przypomnij sobie prawdziwego siebie. Nagle ni stąd, ni zowąd pojawił się Coach Mike i powiedział.
Kto ci zabrał marzenia, Gargamel?
Nagle znikąd pojawił się Mieczyński i powiedział: Nie masz pojęcia, co robisz, Gargamel! A Pasza Biceps dodał.
You're my friend.
W tym momencie Gargamel upadł na kolana i zaczął krzyczeć, a z jego oczodołów, otworu oralnego oraz zaczęło wychodzić mroczne światło.
Analnego.
Gargamel zaczął powoli odrzucać mroczną moc, a jego włosy spowił jasny blask. Po chwili ciężkiego oddechu Gargamel wstał, powiedział: Dobre, poma- Po tych słowach wszyscy się rozpłakali.
Spierdalaj.
Wrócił nasz stary Gargameluś. Nawet Tadeusz Norek uronił łezkę. Wardęga zabrał rannego Gargamela do kapsuły czasu i razem wrócili do naszej bazy w Honolulu. Tak kończy się historia dramy Gargamel versus Wardęga. A ty, drogi widzu, jeśli ci się podobało, to zostaw tutaj łapeczkę w górę, suba, sprawdź inne nasze odcinki, no bo jeśli nie, to nasram ci na dywan. Pozdrawiam.